Cześć, tutaj Taoczin, zagrajmy w S4 League i tym razem zagramy z Maciejem i z Kurikiem. Apu nie ma dalej, usunął grę, nie zainstalował.
A na mnie to nie czekacie.
No Apo nie ma na szczęście.
No Apu na szczęście nie ma. Maciej będzie grał to drugi raz, Kurik już trochę grał, przed chwilą ze mną przegrał.
No z 5 razy.
A Kubitron ściąga grę.
Ja od dawna nie grałem, więc mi się ten zachciało trochę, no to ich pojadę sam na dwóch. Dobra, Kurik, ready rób. Ja na was dwóch. No rób ready! No. Show me your S4.
Trzy bronie są.
I jedziemy. Ła la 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 la. Tarararara. Mam takiego fajnego skilla.
Wytyfy się przyciągnął do mnie.
Nie do ciebie.
Mam takiego fajnego skilla. Aha, już go widzieliście, dobra, nieważne.
Ściągnie mi się gra, to do was wrócę.
No zero skilla.
I ogólnie mam takie trzy bronie.
Taoczin się nas boi i się chowa.
Kto się was boi? Po prostu was nie mogę znaleźć.
Taoczin, a znasz innego?
Słabo szukasz.
Siema! Ej, wy ty wyłazicie po dwóch. A, utknąłem! <laughs> Nie, nie! Fasolo! Pata, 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 shoot, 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 shoot. Shit, shit. Aha, zapomniałem powiedzieć, że gościnie jest Kubitron, który ściąga tą grę. <laughs> Kurik położony. Dawaj, Maciej, do mnie. No prawie, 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 prawie. Show me your S4! Tak jest!
Co ty masz za laser?
No, to jest OP.
Ej, Kurik, co ty za broń sobie wziąłeś? Nieładnie, nieładnie. Obrotówę na mnie? O Maciej! No. Fa, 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 kto mnie zabił? Maciej mnie zabił.
No ja go zniukowałem, a ten tylko dobił.
Ale to by wyskoczyło, że ten, że...
Ale ja z 5 sekund temu zniukowałem.
No właśnie, więc nawet asysty nie masz. No. Ups. Kurde, trzeba... Cześć, Kurik.
Ale zgankował mnie.
Sam. Łapa! Aha, aha, aha! Łapa OP.
Lul.
<laughs> Ta łapa jest zbugowana!
Ja się zaklinowałem.
<laughs> Cześć. Ty Kurik z obrotówą, no co ty w ogóle myślisz? Nie, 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 nie. Au. Kurik jego obrotówa.
On już nie żyje, Mawcie, i po co strzelasz?
<laughs>
No jaj. O, zaliczyło mi misję, wow.
O, tam też zaliczył. Fajnie. Ostatnio jak grałem, to mi nie chciało zaliczyć.
Bo rage quitnąłeś pewnie.
No, bo musisz dograć do końca. Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, kurde. Aaaa! Co mnie za... Nie, fasolo! Proranta Taoczina. Zabiłem, zabiłem kurika, zabiłem kurika. On tu się zrespi zaraz. Ja uciekam. Nie trafiłem. No! No. Ja nie chcę być wielką fasolą niszczącą miasto. A Maciej ma... Wow! Co ty zrobiłeś?
Nie, nic, zacząłem strzelać.
<laughs> Headshot. <laughs> Jak on lata! Nie no, nie mogę.
Ej, to twoja broń jest...
Łapa, łapa, łapa! A, zestunował mnie, ale chamski Boże. Kurde.
Ja nawet nie wiem, co zrobiłem, ale dobra.
No zestunowałeś mnie, bo z powietrza jak walniesz mieczem, to stunujesz.
<laughs>
No, mieczyk OP jest.
Nie jest. Wolę łapę. Chociaż nie stunuję. Co to było? 30 sekund mam, żeby was zabić. Gdzie jesteście? No gdzie jesteście?
Nawet nie wiem, gdzie jest kulik, zgubiłem.
O, kurik!
O, tam jest. No typy przez okno nie mogę wskoczyć.
Dalej, bo...
Żałosna ta gra, przez okno nie mogę wskoczyć.
No i żal, czas się skończył, kurik, uciekłeś. Masz fuksa. Pro? No i nie zaliczyło już. No możesz se strzelać, no.
Teraz tańczące geje.
Teraz tańczący kosmici. Kosmici to nie są geje. Nie bądź jak...
To są tańczące geje.
Nie bądź jak Gapo.
Ale to są tańczące geje.
O, to second half.
Pedał dance.
<laughs> To żal.
W ogóle was jadę.
Bo OP jesteś. Masz OP postać, to się nie dziw.
Ja mam podstawowe bronie, ej.
Au! Ale Kurik nie ma podstawowych. A Kurika bym samego przejechał.
Ale ja tymi broniami pierwszy raz...
Czemu tu nie ma double jumpa?
Ja się tymi broniami pierwszy raz posługuję.
No myślisz, że ja który? Ja z trzeci. No laserem może czwarty.
A ja...
Wiesz, ile ja w to grałem? Nie ta, nie ta broń, ta, o, ta, może, uuu! Tak mi przykro. Ja was pocisnę, nie ma bata.
Czemu rury się nie da rozwalić?
Bo jest zbugowana.
No bo nie. Bo rura jest OP.
Bo rura jest rurowata.
Cześć Kurik. Cześć Maciej. Ło, przegłem.
Nie ma.
Kurde, sfidowałem.
To się przyda.
Jestem. Jeszcze 5 minut.
Badaj.
Maciej czaj co w tej grze biega.
Szajsen.
No chodź do mnie. Naboje! No już wyleciał ze swoją obrotówą. Aha. Pro. Strzelaj dalej. <laughs>
Gdzie ty jesteś?
No za tą ścianą, tylko to jest niewidzialna ściana, takie coś. <laughs>
A ty przez nią mogłeś strzelać, a ja nie.
Nie mogłem, ja się odsunąłem od niej.
Ja obrywałem, jak strzelałeś przez to.
No bo właśnie strzelałem tuż obok niej, jak zobaczysz potem na filmiku. No i obrotówa pro. LOL, ile ty z tego zadajesz? Ła!
A już widzę, czaję.
<laughs>
Bombardują.
Cześć.
Co to było?
Nie, no i mnie dorwali. Ale fajny wynik. 6 do 9.
<laughs>
No i obstawili mój respawn, cioty jedne. LOL!
W ogóle na ślepo. Nie, kurwiku! No! <laughs> Jaki fuks! Ja nie mogę, 2 HP mam.
Tak.
Nie! No Maciej, to jest chamskie. You're still alive.
Ty mi go skasowałeś?
No tak jakby.
No to nieźle.
LOL jest prosto na cel obrotówy. Nie no!
To nie jest obrotowa.
Aha. Ktoś na to wpadł, żeby rozwalić skrzynkę, kurwa. I tak wygram! Nie dam się w mordę jebane.
Musimy go jeszcze dwa razy zabić i nie sfidować.
W twoim przypadku to jest niemożliwe, widzisz? No ile 1 HP masz?
No.
<laughs> O solo. No nie! No nie! A ty macie ile?
Ja mam 1 HP.
24.
Ja jeden. No i jednym punktem przegramy.
Nie. No strzelaj! <laughs> Ale mu wydygałem w ryj.
I jeszcze mu...
Trzema. <laughs> Double kill na koniec.
Nawalam do trafi. Nawalam do niego, przylatywają pociski.
W ogóle nie mogłem zacząć strzelać, bo włączyłem broń, wciskam, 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 ona nie strzela, w końcu wcisnąłem prawy i ci wydygałem prosto w twarz z tego. No, i znowu wygrałem.
Bo cheatujesz.
<laughs> Tak, oczywiście, jak do tego...
Ja już lepiej gram jeszcze raz.
Dobra, ale to na razie, jeśli chodzi o ten odcinek. Spodoba wam się może. Jeszcze dla was
Nie sądzę.
Może nie.
poskaczę ładnie.
<laughs>
Tralala, może nie, ale Kurik sfidował, bo Kurik jest nubem.
Raczej nie.
12-9. Spróbujcie ponownie. Cześć.